Cześć, słuchajcie, w tym cyklu opowiadamy Wam o metodzie Design Thinking. Jak sobie zastosować tą metodę do wypracowania nowej oferty w instytucji kultury, takiej oferty, która lepiej będzie odpowiadała na potrzeby Waszych odbiorców. W Design Thinking chodzi o to, żeby po pierwsze poznać swojego odbiorcę, swojego klienta na dzień dzisiejszy, jaka jest jego charakterystyka, jak wygląda jego życie, wiecie, jakie są jego potrzeby, jakie są jego zainteresowania, jak spędza czas, no wszystko, co możemy tylko się o nim dowiedzieć, będzie napędzało naszą wyobraźnię i naszą kreatywność względem tego, co możemy tym osobom zaproponować. Narzędzie. Narzędzie, które jest no, niezbędne i w dziewięćdziesięciu procentach przypadków wykorzystywane właśnie w procesach design thinking, wywiad. Chodzi o to, żebyście się spotkali ze swoim rozmówcą, ze swoim klientem, no i poprowadzili rozmowę, taką nieformalną, długą, podczas której zbierzecie jak największą liczbę informacji na temat swojego odbiorcy. Wywiad jest prowadzony w, no, w konkretnych celach, tak? Czyli dotyczy tych kwestii, które Was akurat interesują. No, macie konkretną działalność, nie wiem, prowadzicie, e, produkujecie wystawy, czy spektakle, czy innego rodzaju wydarzenia kulturalne. E, no więc odbijając się od tego, jak wygląda Wasza oferta, możecie sobie ustalić pewne cele rozmowy i wywiad właśnie e, powinien zostać poprowadzony wokół tych celów. A, i najważniejsza kwestia, jeśli chodzi o wywiad, o taką rozmowę, która trwa sześćdziesiąt minut, jest prowadzona wokół konkretnych celów, to jest to, że to powinno się odbywać w atmosferze takiego zaufania. Po to, żeby wasz rozmówca opowiadał wam prawdę o sobie. Tak? Nie konfabulował, nie zmyślał, nie mówił tego, co wydaje mu się, że wy chcielibyście usłyszeć, e, tylko mówił po prostu to, jak jest, jak jego życie wygląda, jakie są jego doświadczenia. Trzy takie punkty charakteryzujące e, wywiad stosowany w, przy metodyce Design Thinking. Trwa około sześćdziesiąt minut, jest prowadzony wokół atmosfery zaufania, zbudowany na atmosferze zaufania, no i jest prowadzony wokół konkretnych celów. Taka dłuższa rozmowa, którą prowadzicie ze swoim odbiorcą, ona ma taką charakterystykę, że w toku jej trwania pozyski-, pozyskujecie bardzo dużo informacji, tak jak my to mówimy, o charakterze jakościowym. Nie szukamy tutaj liczb, prawda, e, jakichś krótkich odpowiedzi, tylko szukamy opowieści, historii. Z tych danych nie stworzysz sobie żadnej statystyki, że X ludzi robi tak, a Y robi tak, a taki procent tak. To w ogóle nie o to tutaj chodzi. Te opowieści mają mieć taką moc właśnie inspirowania ciebie i pozwolenia tobie złapania, ja lubię tak mówić, czucia właśnie tej osoby, tak? Czyli wcielenia się w jej sytuację, czyli no koniec końców chodzi właśnie o tą empatię. E, czyli podsumowując, dane, które tu zbierasz, to nie są liczby, to nie są tak zwane, niektórzy tak mówią, to nie są tak zwane obiegowe konkrety, e, chociaż dane, które zbierasz, mają konkretną moc. E, są to słowa, historie, obrazy, dźwięki.